To mieli być silniejsi przeciwnicy. A teraz po zakończeniu gry poczytam sobie, jak wyglądały poszczególne próby. Czemu mnie zabiło? Dlaczego?
Upiory? Co się musi wiązać z tym miejscem? Medalion aż drży, ale niczego nie widzę. Może kaganek pokaże coś więcej.
Ej, ale czekajcie, czekajcie, bo tu było... Nieważne. Może tytułu. Wydawało mi się, że przy tamtej jaskini też był drogowskaz.
Coś więcej.
Coś nadgryzło tą łódź.
Coś mi się grubo wydaje, że te arcymistrzowskie co dopiero co jak pójdę na krainę krew i wino. I chyba nawet tak się zdarzyło, że przeczytałem na internecie o tym. Żabki. Nie, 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 tu jest więcej poszukiwań w Kaer Morhen.
Warto się tu rozejrzeć.
Truchło utopca. Ciekawe, co go tak zmasakrowało, bo na pewno nie człowiek. Warto się tu rozejrzeć. Jeszcze jeden tych trupów, jeszcze bardziej rozszarpany.
Sporo trupów utopców. Wykonawca wyroku musi być potężnym stworzeniem.
Wyroków musi potężnym stworzeniem.
Czyli to schematy Reynalda są brakującym ogniwem notatek, które znalazłem w Kaer Morhen. Mam już wszystko, żeby wykonać jego zbroję. Jedź, Płotka!
Kopalnia żelaza. Wyeksploatowana wieki temu. Warto się tu rozejrzeć. Za tymi korzeniami coś jest. Żywiołak. Jakiś czarodziej musiał tu wezwać i postawić na straży.
Easy. Ale nie, zobaczmy, co tam dalej jest. Jak się nazywał ten przedmiot, który pozwala nam... Ee, jak to się nazywa? Który nam pozwala widzieć rzeczy zaklęte. Hmm. No nie pamiętam. Megas? No nie wiem, ale znajdźmy to zadanie i spróbujmy je zrobić.
Tutaj nic nie czuć.
Nie, to było co innego, a nie ten kaganek. Ale olejmy to na razie.
Tempo, tempo! Pokaż, co umiesz.
Coś tam spadło z nieba.
Głowa wilka. Znam to miejsce. Tu przeprowadzano pierwsze próby traw, zanim zbudowano zamek. Warto się tu rozejrzeć.
Przydałby nam się eliksir kota. A my jak na złość użyliśmy orki.
Potwory zalęgły się tam, gdzie tworzono zabójców potworów. Od ironii aż do kipi dokonywano przemian. Niezła akustyka. Wrzaski dzieciaków musiały nieść się dalej.
Halo, słucham? Ja już zaraz schodzę. pięć minut. A skarbie.
Stół do przemian. Podobny do naszego ponurego Alberta, tylko jeszcze bardziej ponury. Ten zapach. Mutageny. Tyle lat minęło, a wciąż mnie mdli. Ten zapach. Mutageny. Tyle lat minęło, a wciąż mnie mdli.
To by się spodziewał.
Ten zapach. Mutageny. Tyle lat minęło, a wciąż mnie mdli. Przygotowywano eliksiry, czy raczej ustrojstwo zepsute. Nie mam pojęcia, do czego to mogło służyć. Ale może i lepiej. Nie mam pojęcia, do czego to mogło służyć. Ale może i lepiej. Ten zapach. Mutageny. Tyle lat minęło, a wciąż mdli.
Tego też?
Ten zapach. Mutageny. Tyle lat minęło, a wciąż mnie mdli.
On to już powiedział piętnaście razy chyba dzisiaj, oglądając różne rzeczy. Dobra, żeby Wiedźmina tam nie zemdliło za bardzo. Idziemy dalej.
Co on robi?
Ale jesteś paskudny.
Ale ich tu było. I idę o zakład, że ani jednego czerwonego mutagenu. Ba, żadnego mutagenu. No trudno. Zabiliśmy trochę potworów, to się liczy. Tak, tak, cześć, bez kamery. A ja kiedyś miałem na YouTube kamerę ogólnie odpaloną. O nie! Ale płotka mi zleciała. Nie pamiętam. Powiem szczerze, nie pamiętam. Dobra, idziemy w tą stronę. Tu, tak będzie najszybciej.
No, sobie będę robił przerwę jeszcze, a wtedy wracam do was wieczorem. Bo muszę komputer sobie przenieść. To są jaja, będę miał nowy pokój do komputera. Ale jeszcze nie wiem, bo muszę ten pokój cały zrobić. Na razie jest w ruinie, w sensie, że dosłownie tam są tylko drzwi do zakluczenia i nic nie ma w tamtym pokoju nowym, ani kaloryferów, ani nic. Ale to się wszystko ogarnie, nie? To się wszystko ogarnie, tutaj nie ma... I ja wracam się jak taki, nie powiem co. To się wszystko ogarnie, będzie pokój fantastyczny. Jeszcze matą sobie akustyczną obiję, na nowo wymaluję. Oj, to ja tam, czego ja tam nie zrobię? A co zrobię, bo to pewnie miną lata, zanim cokolwiek tam ruszę palcem chociaż. Są plany, są chęci, ale nic poza tym. Bo nie ma ani maców, ani umiejętności. Ostatnio tak siedziałem sobie nad ryba, na, nad, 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 nad czym ja siedziałem? Nad jeziorem, a potem poszedłem posiedzieć sobie nad rzeczką i stwierdziłem, że w sumie to chyba w R F a sobie pogram, bo I R L to nie mogę ryb złowić, bo jestem słaby w górę. A ja tak nawet wolę bez kamerki, bo po co tam komuś psuć humor moim wyglądem, nie? Mógłbym zamiast tego grać sobie po prostu w grę i zrobić jakąś postać A I, która by tutaj chodziła i cyckami pokazywała, świeciła. To by też jakaś opcja była. Ale on szybko się odwrócił, taki topielec, bym powiedział, zwinny. I jest mutagen. Ale nie taki, jaki chcieliśmy, bo my to czerwony chcemy mutageny.
Warto to obadać, głowa wilka. Poniósł wilk razy kilka, ponieśli i Geralta. Ale nie, ja teraz zaczarowałem kamienie. Rzuciłem na niej akcji, żeby się nie ruszały. Tak, co bym mógł trafić, nie? Jakiś dziwny dźwięk, jakby jakieś insektoidy. Nie wiem. Nie wiem, nawet się nie domyślam, co to może być. Nie, bo tam jakiś potwór jest. My bądźmy tu i w tym miejscu zapisujemy grę. Albo nie, przejdźmy. Na wakacjach w Kaer Morhen. Nie, bardziej tak. O, na wakacjach w Kaer Morhen. Super. Zapisujemy grę. Ja tu się z wami żegnam. Kończę. Do zobaczenia i do usłyszenia.